Witaj w medytacji świadomości Twojego ciała. Ten czas jest tylko dla Ciebie. Moment, żeby się zatrzymać, oddychać, przypomnieć sobie o sile swojego ciała, jego wartości i szacunku, który do niego czujesz. Możesz wykonać tą medytację kiedykolwiek zechcesz i gdziekolwiek jest to dla Ciebie komfortowe. Możesz zatrzymać się i wsłuchać w swoje ciało o każdej porze i w każdym miejscu. To jest Twój czas. Czas wdzięczności, szacunku i bezwarunkowej miłości do Twojej fizyczności. Zacznij od znalezienia wygodnej pozycji siedzącej. Pozwól dłoniom delikatnie spocząć na Twoich udach albo kolanach. Zamknij oczy lub, jeśli wolisz, spuść wzrok. Weź głęboki oddech. Zacznij od głębokiego wdechu przez nos, pozwalając klatce piersiowej i brzuchowi unieść się, a następnie powoli wydychaj ustami. Podczas wydechu wyobraź sobie, że uwalniasz z ciała całe napięcie, które się w tobie zgromadziło. Powtórz ten głęboki oddech 3 razy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Skoncentruj się teraz na swoim ciele. Przenieś całą swoją uwagę na swoje ciało. Zwróć uwagę na jego ciężar na krześle lub podłodze. Poczuj fakturę ubrania na skórze. Poczuj temperaturę w pomieszczeniu i wszystkie inne doznania, które teraz do ciebie docierają. Rozpocznij powolne skanowanie swojego ciała od czubka głowy do palców stóp. Koncentruj się na każdej części. Zwróć uwagę na wszelkie odczucia, które czujesz. Napięcie, ciepło, chłód, relaks. Nie próbuj zmieniać tych odczuć. Po prostu je obserwuj. Zacznij od czoła, policzków i żuchwy. Rozluźnij wszystkie mięśnie tak bardzo, jak to możliwe.
Przejdź w dół do szyi i ramion, do tych obszarów, w których gromadzi się najwięcej napięcia. Zwróć uwagę na wszystkie swoje doznania. Kontynuuj w dół, przez ramiona, przedramiona, dłonie i palce. Skieruj swoją uwagę na klatkę piersiową i brzuch. Poczuj, jak unoszą się i opadają z każdym Twoim oddechem. Zwróć uwagę, czy opierasz się plecami o krzesło albo ścianę. Jakie to uczucie? Przenieś swoją uwagę na biodra, nogi i stopy. Poczuj wszystkie punkty kontaktu z podłogą. Po przeskanowaniu ciała skup się na obszarach, które wydały Ci się szczególnie napięte albo godne Twojej uwagi. Spędź chwilę dokładnie czując te obszary. Wyobraź sobie, że każdy Twój oddech przynosi relaks i ulgę. Oddychaj. Stopniowo rozszerzaj swoją świadomość z tych konkretnych obszarów na całe Twoje ciało. Poczuj świadomość całego swojego ciała. Poczuj uziemienie, pewność i pełnię swojej fizyczności. Oddychaj. Po zakończeniu podróży po Twoim ciele weź jeszcze 3 głębokie oddechy. Z każdym wdechem poczuj większe pobudzenie i świadomość. Z każdym wydechem poczuj jeszcze większe uziemienie i pewność. Kiedy poczujesz gotowość, delikatnie otwórz oczy albo podnieś wzrok. Zwróć uwagę na to, jak czuje się Twoje ciało. Oddychaj ze świadomością swojej siły.
Dziękuję Ci za ten czas. Ty również podziękuj sobie za czas spędzony ze sobą tu i teraz. To jest cenny czas. Twój czas. Zabierz ze sobą świadomość swojego ciała i pełną akceptację siebie. I pielęgnuj je, bo to one dają Ci moc i siłę.